Cześć, Magiczna Pluskwa z tej strony. W tym filmiku pokrótce omówimy sobie właśnie umiejętności czarnoksiężnika i jakie alternatywne drogi według mnie są w miarę spoko. Więc y, omówimy sobie teraz bohaterów. Irbeth, nie wiem nawet jak to przeczytać, to tutaj mamy, że regeneruje sobie punkty many mrocznym rytuałem, czyli taką umiejętnością rasową tutaj, że spędzamy cały dzień na odprawianiu rytuału i zyskujemy przez to punkty many. No, czy to jest sensowne? No, to moim zdaniem zawsze możemy mieć punkty many za pomocą wiedzy czy inteligencji. Mamy studnie, mamy miasta, jakiś tajemny trening, regenerację many, kapryśną manę. Mamy dużo ciekawych zdolności, które pozwolą nam oszczędzać manę, ale no, czy chcemy marnować jakiś talent konkretnego bohatera na to, żeby mógł zregenerować manę, marnując cały dzień? No, sam nie wiem. Niezbyt. Lefos, czyli mój ulubiony bohater, czyli może sobie rzucać rozkład. Moim zdaniem to jest bardzo fajna opcja. Tutaj możemy właśnie sobie wziąć na przykład mistrza bólu, zepsutą ziemię i mistrza klątw, albo tam mistrza umysłu. Możemy sobie wziąć jakieś tam talenty magiczne, coś teges. Możemy sobie wziąć właśnie obronę ewentualnie, żeby przeciwnik wykończył się rozkładem, a my po prostu będziemy sobie defować, defować, defować. O, na przykład jakieś utrzymanie pozycji, przygotowanie, coś w tym stylu. Możemy na przykład pójść też pod y, magię zniszczenia i przez to sobie odpuścimy obronę. I możemy na przykład pójść pod szczęście wojownika, przez co rzucanie zaklęć niszczących też będzie podlegało premii za szczęście ewentualnie. No więc dla mnie bohater jest fajny, możemy naprawdę sporo nim zrobić dzięki jego umiejętności z rozkładem, ale trzeba pamiętać, że rozkład nie działa też na wszystkie jednostki, więc niektóre jednostki, na przykład mechaniczne, są odporne na ten efekt, jednostki nieumarłe też, więc trzeba uważać. Więc grając na przykład na Nekropolis, nie wiem, czy chciałbym go wziąć, bo to jest takie no mało użyteczne podczas finałowej bitwy.
Tutaj mamy ruinę, czyli nasza szóstopoziomowa jednostka mogą odda- może oddać strzał, wtórując właśnie naszemu bohaterowi. Pff, nie, nie powiedziałbym, że to jest jakaś super umiejętność, aczkolwiek taka jeszcze w miarę w miarę, bo jednak to jest szósty poziom strzelający i jeśli uda nam się to, tego użyć podczas bitwy z raz czy dwa razy, to już tam coś mamy z tego. To jest jednak dodatkowy atak. Sorgal. No, tutaj jakoś bym się w to nie pchał w ogóle, bo jest to lekko mówiąc słabe. Jaszczury są fajną jednostką i nie potrzebują niczego, żadnej pomocy. Sinitar, no, koszt, zmniejszony koszt rzucania wzmocnionych zaklęć, czyli dwa razy większy koszt, ale też większa siła. No, czy to ma sens? Pff, no, zawsze fajny jest tam jakiś zmniejszony koszt, to nie musimy na przykład brać talentu magicznego jakiegoś takiego i możemy sobie pójść w jakieś odwrócenie uwagi, a nie oszczędzanie many. Więc myślę, że jest nawet spoko, ale ja tam wolę innych czempionów z tego zamku. Tutaj mamy Kytrę, czyli wzmocnienie Minotaurów, to, to jest jakaś parodia. Wzmocnienie naszej pierwszej jednostki, no też bym raczej w to nie szedł. Wzmocnienie naszej drugopoziomowej jednostki też tak średnio. No i to wszyscy bohaterowie. I co do rasówek, to mamy właśnie mroczny rytuał, czyli odnawianie many przez cały dzień i wzmocnione zaklęcia, czyli zadają pięćdziesiąt procent więcej ran, ale kosztują dwa razy więcej many i moim zdaniem to jest super, ale dotyczy się to wyłącznie magii zniszczenia. Bo tutaj mamy napisane, że wszystkie rzucone przez bohatera zaklęcia, które powodują obrażenia, ale nie mamy wzmocnionego rozkładu, mimo tego, że rozkład powoduje obrażenia. Dlatego należy pamiętać, że to odnosi się jedynie do tej szkoły. Podstawowe widzenie, czyli widzimy tak jakby powiązane żywioły na przeciwnikach i na naszych jednostkach i możemy atakować naszą konkretną jednostką konkretną jednostkę przeciwnika i wtedy zadamy jej dodatkowe obrażenia. No tam można sobie wziąć, ale ja jakoś nie lubię tego używać. Nie wiem, no wolę się skupiać na konkretnych celach i na przykład zużyć mu kontratak, niżeli każdą jednostką atakować inną jednostkę. No i mamy gniew żywiołów, czyli łańcuchowy efekt działania żywiołu zadaje podwójne obrażenia.
No, takie sobie myślę, że średnio ta umiejętność i raczej nie należy do niej dążyć. To ja bym się w ogóle w to nie pchał, w jakiś gniew żywiołów i nawet nie będę sprawdzał, ile tam bohaterowie, jaki poziom muszą mieć i jakie umiejętności, bo no, <laughs> dla mnie to nie ma sensu. Chociaż, no dobra, to tutaj mamy talent magiczny na trójce, bo no tutaj mamy dwa sposoby na oszczędzanie many, tutaj siła czarów o dwa, tutaj mistrz wszystkiego i tutaj szczęście z odpornością na magię, szczęściem żołnierza, który nam pozwala częściej mieć różne efekty jednostek i szczęście wojownika, czyli to, co nam pozwala robić czary ze szczęściem. No więc tutaj bym w to nie brnął. No to na tyle w dzisiejszym odcineczku. Pozdro.